Czcigodni ocaleni, czcigodni sprawiedliwi wśród narodów świata, ekscelencje wielce szanowni panowie prezydenci Izraela i Republiki Federalnej Niemiec, czcigodne pierwsze damy, szanowny panie premierze, wszyscy wielce szanowni przedstawiciele polskich władz na czele z marszałkami Sejmu i Senatu, szanowne panie i panowie ministrowie z Izraela, z Republiki Federalnej Niemiec, z Polski, przedstawiciele parlamentów, czcigodni duchowni, eminencjo księże kardynale, ekscelencje księża arcybiskupi, biskupi, czcigodni rabini na czele z naczelnym rabinem Rzeczypospolitej, wszyscy dostojni przybyli goście, drodzy gospodarze, przedstawiciele władz Warszawy na czele z prezydentem stołecznego miasta Warszawy, droga młodzieży z Polski i z Izraela, wszyscy szanowni państwo. W czasie drugiej wojny światowej Warszawa dwa razy zerwała się do walki. Już w czasie okupacji, kiedy nie udała się w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku jej obrona, kiedy nie zdołała obronić jej ani polska armia, ani wspierający ją tutaj mieszkańcy. Kiedy przyszli Niemcy i tak jak zajmowali znakomitą większość ówczesnej Rzeczypospolitej, tak zajęli również jej stolicę. Po to, by potem Polska całkowicie padła dodatkowo pod ciosami sowieckich kolb karabinowych i kul.
Po to, by zniknęła z mapy, by w części stała się po prostu terytorium Rzeszy Niemieckiej, a w części stała się terytorium generalnego gubernatorstwa i sowieckiego państwa. Tamta Rzeczpospolita była inna niż ta, którą znamy dzisiaj, my wszyscy, którzy w niej żyjemy. Tamta była Rzeczą Pospolitą wielu narodów. Warszawa była wtedy już wielkim miastem, największym w Polsce, ale była też drugim po Nowym Jorku największym skupiskiem Żydów. Tutaj w polskiej stolicy mieszkało trzysta pięćdziesiąt tysięcy polskich obywateli narodowości żydowskiej. To było wtedy takie państwo, w którym społeczność żydowska razem z Polakami, a także innymi narodowościami żyła od prawie tysiąca lat. Można powiedzieć pod jednym dachem. Przez różne okresy dziejów, ale razem. Tamte dzieje właśnie, te tysiąc lat dokumentuje Muzeum Polin, obok którego w tej chwili się znajdujemy. Spośród tego tysiąca lat ten trzydziesty dziewiąty rok przyniósł absolutny przełom i załamanie relacji. Przyszli niemieccy naziści, zmiażdżyli tamtą Rzeczpospolitą nie tylko pod względem politycznym i państwowym, ale także i pod względem społecznym, dokonując także i dramatycznego rozcięcia społeczeństwa. Zniewolili wszystkich, ale spośród tych zniewolonych oznakowali i wydobyli tych, którzy byli częścią narodu żydowskiego.
polskimi Żydami. Tych, którzy tutaj żyli, chodzili do szkół, mówili tym samym językiem, co wszyscy inni, mówili po polsku. Znali polską literaturę, historię, uczyli się tutaj, pracowali, tworzyli, byli artystami, aktorami, profesorami uniwersytetów, adwokatami, lekarzami, robotnikami, przedsiębiorcami, sklepikarzami. Tworzyli wielką tkankę społeczną. Zostali wydzieleni, oznakowani, naznaczeni. Jak powiedział przed chwilą pan przewodniczący Marian Turski, oznakowani nienawiścią. Tak. I zamknięci w gettach. Dzisiaj jesteśmy na obszarze, który był uczyniony przez niemieckich nazistów gettem, dzielnicą, do której spędzono polskich Żydów z całej Warszawy i z okolic podwarszawskich. W sumie gigantyczną liczbę czterystu pięćdziesięciu tysięcy ludzi stłoczono na, nie, na niewielkim obszarze kilkunastu ulic. W niewyobrażalnych dzisiaj dla nas współczesnych warunkach. Straszliwych, urągających wszelkim, nie tylko standardom życia, ale przede wszystkim jakiejkolwiek ludzkiej przyzwoitości, bo nie traktowali ich po ludzku. Od samego początku mieli zamiar po prostu ich zamordować. Najpierw wykorzystać ich pracę, a potem zabić, unicestwić, zetrzeć z powierzchni świata, z jego pamięci. To właśnie tutaj robili. Stopniowo w coraz większym tempie, wysyłając stąd Żydów do obozów masowej zagłady, do Treblinki, do Auschwitz, zabijając tutaj na miejscu, mordując głodem, chorobami.
Wreszcie, jak mówią ci, którzy przetrwali tamten czas i historycy, zostało już ich niewielu, tych polskich Żydów tutaj w getcie, koło pięćdziesięciu, może pięćdziesięciu pięciu tysięcy. W większości młodych, bo ci byli jeszcze cały czas potrzebni do pracy. Narastał gniew. Narastał gniew rozpaczy. Wszelkimi możliwymi sposobami, własnym sumptem i przy wsparciu z zewnątrz, także i ze strony polskich organizacji państwa podziemnego, Armii Krajowej i innych, gromadzono broń. Kupowano ją z własnych zasobów finansowych, wymieniano, szukano różnych możliwości po to, by się zbuntować, by stanąć do walki. Wspominali potem ci, którzy przetrwali, cudem wyszli z getta, cudem przeżyli powstanie. Tak jak Kazik, tak jak Marek Edelman mówili, to nie była tak naprawdę walka o życie. To była po prostu nasza walka przeciwko nim. To była nasza walka o godność. Przede wszystkim o godną śmierć. O śmierć na naszych warunkach, na naszych zasadach. Czyli w istocie o wolność. Nie o wolność niestety w rozumieniu wolnego, swobodnego życia, ale o wolność własnej decyzji, decydowania o sobie samym, o swoim losie, ale także i odpłaty, sprawiedliwej odpłaty za ból, za cierpienie, za zbrodnię, za śmierć najbliższych. Popatrzcie na ten pomnik, który gdy został wzniesiony jeszcze w latach czterdziestych, zaraz został nazwany jednym z najbardziej przejmujących pomników bohaterstwa i cierpienia drugiej wojny światowej. Cierpienia, bo ono jest przede wszystkim wyrażone po tej drugiej jego stronie.
Ale bohaterstwa tutaj poprzez twarze powstańców getta warszawskiego, ale także i poprzez te płonące dzisiaj menory. Popatrzcie na ich wsporniki, na ich podstawę. Podtrzymują je lwy. Lwy będące symbolem męstwa. Powstanie w getcie warszawskim jest dla mnie, prezydenta Rzeczypospolitej, i dla nas dzisiaj, potomnych, przede wszystkim symbolem męstwa, determinacji i odwagi, woli walki o wolność, woli samodecydowania o sobie, niezwykłej, szaleńczej odwagi, absolutnej determinacji. Można dzisiaj zadawać sobie pytania, ale co było ich wzorcem? Na co oni patrzyli? Powiemy na pewno. Tak, oni wspominali wielkich starożytnych żydowskich wojowników, wielkich bohaterów, Machabeuszy, powstańców, bohaterskich obrońców Masady. Tak na pewno powie obecny tutaj prezydent Izraela. Tak na pewno powiedzą obecni tutaj rabini. Tak na pewno powiedzą obecni wśród nas tutaj przedstawiciele społeczności żydowskiej z całego świata. Tak na pewno powiedzą ci, którzy patrzą na nas i słuchają nas w Izraelu. Ale ja powiem, ale pewnie też wspominali to, co przeczytali w swoich szkolnych podręcznikach o Ordonie, który walczył o Polskę i o którym Mickiewicz pisał, że wysadził swoją redutę, bo nie chciał się oddać w ręce wroga. Oni na pewno pamiętali o Wołodyjowskim, o którym pisał Henryk Sienkiewicz, którego znali z lektur szkolnych, który wysadził Kamieniec Podolski, bo nie chciał oddać twierdzy jako żołnierz w ręce wroga otaczających ją wojsk tureckich.
Są naszymi wspólnymi bohaterami. Są bohaterami Izraela, są bohaterami Żydów na całym świecie, są bohaterami Polski i Polaków. Wielu z nich, tych co przeżyli powstanie w getcie warszawskim, było później powstańcami Powstania Warszawskiego. Razem ze swoimi często szkolnymi kolegami z polskiej szkolnej ławy walczyli dalej przeciwko niemieckim nazistom, przeciwko okupantom. O wolność. Oddawali za nią życie. Także walcząc tutaj o wolną Polskę. To wcześniej ich bracia, ich ojcowie, walcząc w polskim wojsku o wolną Polskę, ginęli w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku i w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku broniąc jej przed Sowietami, a w trzydziestym dziewiątym przed Niemcami. To oni później budowali państwo Izrael. To ich bracia byli w polskiej armii na zachodzie, w armii Andersa. To oni później stanowili trzon armii Izraela. To oni, ich bracia, kuzyni zasiadali później w Knesecie. Ale to także oni budowali później Polskę. To oni, tak jak Marek Edelman, później przez dziesięciolecia walczyli o to, by ta Polska znowu była wolna. Nie kto inny, tylko właśnie on. Marek Edelman, bohater tamtego powstania w getcie warszawskim. Później był częścią polskiego antykomunistycznego podziemia. Był człowiekiem Solidarności, Komitetu Obrony Robotników, walki o wolną Polskę, suwerenną, niepodległą. Tu walczył o wolność narodu polskiego i żydowskiego w czasie drugiej wojny światowej, w powstaniu w getcie. Tu pracował po drugiej wojnie światowej, lecząc ludzi. Tu walczył o odzyskanie pełnej suwerenności, niepodległości przez nasze państwo. Tu umarł i tutaj dzisiaj spoczywa na cmentarzu.
To jest historia naszej wspólnej Rzeczypospolitej. Pochylamy dzisiaj nisko głowę przed bohaterami powstania w getcie. Pochylamy nisko głowę przed wszystkimi, którzy przeciwko nienawiści nazizmowi walczyli o swoją wolność i godność. Polskimi Żydami, polskimi obywatelami, którzy nigdy nie poddali się, nigdy nie stracili ducha, którzy do dzisiaj są wielkim przykładem dla nas wszystkich i w Izraelu dla każdego żołnierza, który broni granic Izraela, i dla nas, Polaków, którzy stoimy i na straży granic Rzeczypospolitej, i tych wszystkich, którzy służą w polskim wojsku. Tak, powstańcy getta warszawskiego są niegasnącym przykładem męstwa, bohaterstwa. Są symbolem odwagi, godności i męstwa jak lwy. Te lwy, które wspierają te menory. Nigdy o nich nie zapomnimy. Zawsze podkreślam, może nie byłoby wolności bez choćby jednej kropli przelanej w boju, w walce, ale może nie byłoby zwycięstwa bez jednego gestu oporu, którego może nie doceniamy. Nigdy nie wolno nam zapomnieć o męstwie i postawie polskich Żydów z warszawskiego getta, warszawiaków i mieszkańców podwarszawskich miejscowości. Tak, przecież nimi byli właśnie. Nie tylko tych, którzy walczyli z bronią w ręku, także tych z drugiej strony tego pomnika. Bo wszyscy historycy podkreślają, że zdumiewający wtedy niemieckich nazistów opór tutaj w getcie, który trwał przez miesiąc, był oporem nie tylko tych, którzy trzymali w ręku broń. Był oporem także tych, którzy po prostu trzymając się murów nie dawali się wywlec i woleli spłonąć, niż oddać się w ręce nazistów. Zwykłych ludzi.
Mężczyzn, starców, kobiet i dzieci. Tamto męstwo było także ich udziałem. Nigdy nie wolno o tym zapomnieć. Cześć i chwała bohaterom. Cześć i chwała powstańcom getta warszawskiego. Wieczna pamięć pomordowanym i poległym. I niech każdy i tutaj w Polsce, i w każdym najmniejszym zakątku pamięta. Każdy, kto sieje nienawiść, każdy, kto depce drugiego człowieka, depce po grobach bohaterów powstania w getcie warszawskim, depcze groby pomordowanych Żydów, ale depcze groby także wszystkich tych, którzy pomagali wtedy tym prześladowanym, tym mordowanym. Depcze także groby sprawiedliwych wśród narodów świata stąd, z mojego kraju, z Polski i ze wszystkich innych krajów na świecie. Wszystkich tych, którzy nieśli pomoc Żydom. Wszystkich tych, którzy nieśli potem i niosą pomoc innym prześladowanym i za to giną i są mordowani. Cześć i chwała bohaterom. Wieczna pamięć pomordowanym i poległym.
Szanowni Państwo, o zabranie głosu.